Dobra. Coś tam się zdarzyło, było niebieskie wcześniej tam coś jeszcze i tutaj miga cały czas. I tam jest jeszcze jakiś wóz, który pewnie widziałem wcześniej albo nie. Nie, to nie jest ten, ale luksusowo wygląda ten z niebieskimi światłami. Ale mniejsza. Pomimo faktu, że się samochody zatrzymają, bo pewnie kraksa jakaś albo światło po prostu, czy coś, albo autobus po prostu stoi, to tam nieważne. Ważniejsze jest to, że mgła trochę nieco zeszła, ale i tak jest nadal. Za to, że jest pochmurne niebo w nocy, bo takie szarobure niebo w nocy, to chmury akurat, to akurat czarne całkowicie jak smoła niebo, to bezchmurne. A takie szarobure to są z chmurami właśnie. Bo to też różnie bywa. To, że jest noc, to nie oznacza, że nie może być chmur, nie? No ale sami wiecie, jaka pogoda jest. Różnie bywa. Pokażę wam jeszcze, jak to wygląda z tamtej strony. Dobra. To tutaj ktoś sobie chodzi, tamten wyszedł z pieskiem. No ale no nic. No tutaj mgła trochę zeszła. Ale nadal jest. Nadal jest. Czekaj, bo tu się coś zesrała kamera. O, już teraz jest. Ale nadal jest mgła. Tamten budynek dalszy jest ledwo widoczny z tego miejsca. Ale sami wiecie, jaka mgła jest. No. Oczywiście szaro-bure, pochmurne niebo to nieodłączny też element nocnego nieba. Właściwie odłączny, bo pochmurne niebo jak w nocy jest, to jest szaro-bure, a jeżeli jest bezchmurne, to bo to czarne jak smoła, nie? Także no. Chyba idziemy, nie? No. Także niebo jest jak jest. Trzymajcie się, do zobaczenia i narka.